Cześć.
Cześć.
Jesteś komunikatywny, da się z tobą żyć?
No ja, ja tego nie wiem tak naprawdę. Wydaje mi się, że tak jest, ale jestem znany z tego, że lubię dość brutalnie ucinać i potrzebne spotkań i tak dalej, także to no, twoja babka drużyła, jak ludzie mnie oceniają. Mi się wydaje, że tak.
Dziś mówiłeś o komunikacji międzyludzkiej.
Mhm.
Dlaczego?
To jest temat, który uważam za interesujący i bardzo zaniedbany, jeśli chodzi o społeczność programistyczną szczególnie. Mianowicie dużo uwagi poświęcamy, na, jeśli chodzi na technologię, na naszą architekturę, ale bardzo niewiele myślimy o tym faktycznie, jak się komunikujemy i w jaki sposób taką, te praktyki naszej komunikacji wpływają na to, jak, co tworzymy tak naprawdę.
Mhm.
Czyli mi, moim zdaniem jest to coś, co powinno mieć tę samą uwagę co technologia, bo to jest de facto część całej architektury. I o tym właśnie mówię.
W jaki sposób wiedza o współczesnych procesorach może pomóc w zorganizowaniu spotkania?
Wiele problemów dotyczących komunikacji to są problemy takie dość mocno uniwersalne, które sposób, w jaki my działamy, to, to można powiedzieć, że to jesteśmy takimi jednowątkowymi procesorami, które jakby musimy się jakoś komunikować ze sobą tak samo jak procesory i dzięki temu, że niektóre problemy zostały już rozwiązane, możemy jakby te rozwiązania przenieść na nasz grunt. Nie wszystko oczywiście, ale całkiem sporo tego jest, to działa i tu, i tu.
Porównujesz człowieka do maszyny.
E, a i nazywam czasem zasobem, tak, wiem. To prawda.
Sięga w takim razie do podstaw, tak jak SegFault. Czy twoim zdaniem takie konferencje jak SegFault są potrzebne na współczesnym rynku konferencji?
Jak najbardziej. Jak najbardziej jest to e, no, konferencja, o której też zawsze marzyłem, żeby coś takiego powstało, bo e, osobiście mnie e, jako specjalistę nudzi kolejna setna prezentacja na jakiegoś tam frameworka, który za dwa tygodnie nie będzie istotny, chyba że jest Springiem oczywiście. E, oczywiście korzystam czasem z prezentacji, które opisują nowe technologie, bo chcę być na bieżąco, ale wiem też, że takie te rzeczy nie wnoszą do mojego życia tak wiele, jak prezentacja, jak prezentacja, która dobrze przeanalizuje temat taki ogólny, który jest bardziej ogólny, który bardziej dotyka podstaw tego, jak działamy.
Dzięki bardzo za rozmowę.
Dzięki.